Cześć moi drodzy, jak widzicie, wreszcie sobie zakupiłem zestaw startowy z Euro 2016. Jestem z tego powodu bardzo podekscytowany, bo wreszcie będę mógł powkładać karty, które już do tej pory zdobyłem do albumu. Jak widzicie, w ogóle się nie śpieszę z tą kolekcją. Jest to spowodowane oczywiście funduszami, ale też... Chwila. Ale też faktem, że raczej nie mamy na co liczyć, jeżeli chodzi o zbieranie. Muszę sobie kuknąć, jak to będzie, żeby tego wam nie pokazać od razu. Co tutaj? Aha, czyli trzeba zrobić tak. Tak i tak i tak. I obracamy, obracamy. Dobra. O, oj! Jeszcze coś się tu zahaczyło. Spowodowane jest to też tym, że nie będzie za bardzo co zbierać. Wydaje mi się. A nawet jeżeli będą jakieś kolekcje, to przypuszczam, będą bardzo drogie. Zobaczymy, jak to będzie przez wakacje i tak dalej. Planuję wyjazd, także też różnie może być z częstotliwością wrzucania filmów. Chociaż może tam, dokąd zmierzam, to właśnie wręcz będę robił filmiki częściej. Nic nie mówię więcej, chociaż rzecz już jest pewna. Mamy tutaj album Euro. Ciach, ciach. Kto chciał, to widział na początku moją twarz. Kto nie, to sobie może iść. Może sobie <laughs> przewinąć i zobaczyć. Tutaj mamy paczuszki. Najpierw się tym zajmiemy, a potem będziemy myśleć o tych pozostałych kartach. No to jedziemy. Zobaczymy, co tam ciekawego wrzucę sobie do albumu. Mam nadzieję, że skoro to zestaw startowy, to dostanę coś rzadkiego. No to zaczynamy. Zengin, Fiola, Nemek, Grigore. Tutaj mamy Johanna Gudmundssona, One to Watch. Oraz... Piękna karta. Oraz znaki federacji. Mamy Islandię, Włochy, Chorwację, no i troszkę tutaj informacji. Kiedy debiutowali w Mistrzostwach Europy i ile razy. Jeżeli chodzi o Islandię, no to pierwszy raz. Niesamowity sukces tej federacji, drużyny narodowej. Na start fajowskie karty. Oj, spaliłem ostatnią, więc już będziecie wiedzieli, to wam i tak pokażę. Passion and Pride i to mamy Sverige, Szwajcarię, Szwecję, <laughs> Matuidi, Prochaska, Ledley, Perisic, no to już było Passion and Pride. A tutaj mamy Inventiveness. Podobają mi się te karty. W poprzedniej edycji FIFA 365 były fajne i tutaj też są bardzo fajne, naprawdę. No na razie fajnie. Niezbyt to mi zgrabnie idzie. Sorki, sorki. Sania, Sigthorsson, Błaszczykowski, Aziz. Mamy signature Cristiano Ronaldo. Nieźle, nieźle się pewnie wykosztowali nawet za nieprawdziwy autograf. Z pewnością musieli słono zapłacić, żeby mogli na kartach go wykorzystać. Także to jest naprawdę świetna karta. Ciekawy ma podpis. Subcio, naprawdę. Nie miałem nawet pojęcia, że się wykosztowali na taką gwiazdę. Nic, tylko czekać, aż w tych seriach będą prawdziwe podpisy. Wyobrażacie sobie w paczce za 4 zł taką karteczkę trafić? Byłoby bosko. Kovacic, Bellarabi, Berg, Szewczuk. Tu już widzieliśmy Keyplayera, nic to. A tutaj mamy Making History, fragment Islandii. Our Boys. Puzelki. Co będziemy mieli tutaj? Zobaczcie, mam ranę na palcu i tak ciężko mi się to otwiera. Niezbyt zgrabnie. No kolej, Sterling, Abrashi, Nani, Lafata Game Changer. Jest trochę tych insertów. Italia 11. Nie wiem, czy czasem to już nie jest moja powtórka. Niewiele mam kart, ale chyba ta akurat już u mnie występowała. Trochę szkoda, no ale nic, będzie na wymianę. Mamy tutaj Dragowicza, Silvę, Berezuckiego, Glika. Tutaj będziemy mieli, o proszę, znowu Cristiano Ronaldo. I to jest chyba kolejna moja powtórka. Trzeba powoli zacząć pracować na last sticker. I to też chyba jest moja <laughs> powtórka. A kart mam praktycznie tyle co nic. Jeżeli chodzi o logo, to może mam ze dwie albo trzy karty. Ale wygląda fantastycznie. Logo są naprawdę przepiękne. Tło mi się bardzo podoba. Kto widział taką kartę na żywo w ręce, to wiesz, się postarali. Logo w każdej edycji ostatnio mi wychodziło. Dobra, mam nadzieję, że się podobały karty z paczuszek. Zostały nam jeszcze Limitki. Kodzik, jakby ktoś chciał. Pierwsza limitka. Robert Lewandowski, no w starterze wiadomo, musi być choć jeden lewy. Druga karta z kodem. Eden Hazard. No i teraz pewnie Robert będzie na XXLC. O, dobra, trochę poleciało. Nie, Cristiano Ronaldo. Te duże karty naprawdę pięknie wyglądają. Szkoda, że nie będę ich zbierał. Niestety prawda jest taka, że znowu wyjdzie pewnie ze 25 przynajmniej takich kart. Z czego u nas na rynku pewnie będzie połowa dostępna, jeżeli w ogóle. Także nie orientuję się. Wiecie, moi drodzy, fajnie by było, jakbyście mi napisali, jak to wygląda sytuacja z limitkami. Z tego, co ja wiem, to już jest ponad 100, ale jeszcze nie patrzyłem na rozpiskę, możecie mi napisać. No i napiszcie mi, co myślicie o tej kolekcji. Ja po początkowych, że się tak wyrażę, powątpiewaniach szczerze muszę przyznać, że podoba mi się. Jest bardzo zróżnicowana i niektóre karty nie są super, ale nie są też złe. Zwłaszcza jeżeli nie będziemy brali pod uwagę keyplayerów i takich tam innych bzdurek. A niektóre karty, jak na przykład te bądź Signatures, wyglądają fantastycznie, także będę sobie powolutku zbierał. Jeszcze mam zakupy Wam do przedstawienia, ale to w następnym filmie. Będę próbował uzupełnić jedną z moich bardzo rozgrzebanych kolekcji. Dosyć świeżych. No i będziemy uzupełniać last sticker, więc jeżeli chcecie, to tam do mnie zajrzyjcie na mój profil, Lamer oczywiście, i to ewentualnie możemy porozmawiać o wymianach. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam na kolejne filmy. Trzymajcie się wszyscy. Cześć!